Royce był jednym z głównych bohaterów filmu Predators, który przeżył finałowe starcie z wojownikami Yautja, pozostając na terenie łowieckiego rezerwatu. Film z 2010 roku nie wyjaśnia jednak, co się z nim stało, ale na ratunek przychodzi nam komiks opowiadający dalszą historię tej postaci i ukryty przerywnik filmowy z gry Predator Hunting Grounds. W dzisiejszym materiale opowiem wam, kim stał się Royce i jak potoczyła się jego historia. Z góry dziękuję wam za pozostawienie pod tym filmem łapki i komentarza, bo to realnie wspiera rozwój kanału. Jak wiecie, Royce był doświadczonym najemnikiem, który bardzo szybko dostosował się do miejsca, do którego trafił. Po fabule przedstawionej w filmie początkowo trzymał się wraz z Izabelą, gdyż oboje chcieli znaleźć sposób na wydostanie się z tej niegościnnej planety. Niestety wkrótce potem ich drogi się rozeszły i oboje postanowili przetrwać na własną rękę. Royce jako doświadczony żołnierz polował na wszystkie potencjalnie niebezpieczne gatunki istot, które zamieszkiwały rezerwat łowców. Nie zważał na niebezpieczeństwo i nie bał się nowych wyzwań, zdobywając dzięki temu nowe wyposażenie i źródła pokarmu. Po około 2 miesiącach były najemnik zdał sobie sprawę, że jednak potrzebuje Izabeli. Doszło do tego, gdyż sam mocno był już poraniony i jego rany goiły się bardzo wolno. Wiedział, że z kompanem jego szanse na przetrwanie wzrosną, dlatego ponownie dołączył do swojej dawnej towarzyszki i nawiązał z nią tym samym romans. Pewnej nocy do ich obozowiska przybył jeden z łowców, który jednak nie zaczął ich atakować. Zostawił on im prezent, wyposażenie predatora dostosowane do wielkości ludzkiego ciała. Oboje byli tym mocno zaskoczeni, jednak Royce szybko ubrał otrzymany sprzęt, który świetnie na niego pasował. Następnie wraz z Izabelą wyruszył przed siebie, jednak sielanka nie trwała długo. Na ich drodze stanął bowiem zmodyfikowany czteroręki predator, który po długiej i wyczerpującej walce został przez nich pokonany. Royce uczył się dopiero używać nowego sprzętu, przez co nie działał zbyt efektywnie, jednak w walce pomagała mu Izabela, wspierając go ogniem z dystansu. Od tamtej pory ich szanse na przetrwanie znacząco wzrosły. Dzięki hełmowi łowców wiedzieli, gdzie dochodziło do zrzutów zapasów i nowych potencjalnych wrogów. Na tym etapie zakończyła się historia z komiksu, jednak resztę dopowiada nam wspomniana wcześniej gra. Eksplorując teren łowiecki, odnaleźli bowiem dwa statki predatorów, które mogły posłużyć im do powrotu na ziemię. W tamtym momencie ich drogi się jednak rozeszły. Izabela postanowiła bowiem ratować skórę i wrócić na ukochaną ziemię. Royce zaskoczył ją jednak swoim wyborem. Nie chciał bowiem już wracać na ziemię. W tamtym momencie robił już bowiem to, co kochał, polował i nabierał doświadczenia jako wojownik. Postanowił więc za pomocą drugiego statku udać się na główną planetę łowców, by dołączyć do jednego z klanów kosmicznych wojowników. Jego dalsza historia pozostaje nieznana, jednak jego wybór daje podwaliny na kolejną ciekawą opowieść.